Siemano, piątek rano, jest godzina 6:40, zaraz będziemy ruszać. Co do rozładunku mamy 17 km, także za chwilę będziemy. Jakaś ciężka noc, powiem. Nie wiem, zawsze w piątek to mi się tak źle śpi. Z czwartku na piątek. Najgorsza noc chyba, ale to może tam to ostatnia. A jeszcze chyba sobie szybę umyję przed wyjazdem. Ale to chyba dlatego, że ostatnia nocka, człowiek już może zmęczony trochę. A jeszcze dzisiaj nie wiem, czy w takim miejscu spałem, czy głowa do dołu, tak mi głowa, czy no, z głową do dołu. Jak obudziłem się, tak mi głowa bolała. Musiałem ibupromek wziąć. I od razu uprzedzę komentarze, nie popiłem, bo nie piję w ogóle. I no nic, wziąłem ibuprom, może zaraz przejdzie. Zaraz tę szybę jeszcze pomyję, bo miałem wcześniej, że zapomniałem, dopiero teraz jak odsłoniłem zasłonki, to zobaczyłem, przypomniało mi się. Bo pogoda to jest straszna, tak się wszystko brudzi. I co, jedziemy się zrzucić. Jakiś tam załaduneczek i na kombinat. Także zobaczymy, co tam dalej się będzie działo. To do później. Rozładuneczek idzie w najlepsze, pomału. Zostało 4 paletki, a ja stoję na cmentarzu. Zobaczcie. Tam jeszcze Ursusik też stoi, duża seria. Ciężka seria, nieduża. Ale wam powiem, jest tego tutaj, tych klamotów. Tam Ursusik sobie stoi. Mamy co 4 palety, zaraz mi zrzucą. I jedziemy na załadunek do Ostrołęki i na kombinat. Tylko nie wiem, czy nie będę musiał przez Wyszków jeszcze jechać, mi tak średnio po drodze trochę jest. No ale trudno. Pojedzie się, jak trzeba będzie, to się pojedzie. Ale wam powiem, że tak się te samochody brudzą, że to jest po prostu coś niepojętego. Zobaczcie. Koloru nawet nie widać już. O! Mi opierdoli wózkiem. Ochlapał. No nic, dobra. 4 palety, zaraz się pandeczymy i dzida. Dobra, wyjeżdżamy, ale wam powiem, że nie chciałbym spotkać ciężarówki z drugiej strony na tej drodze. <laughs> Nie jest to zbyt szeroka droga dojazdowa do tej firmy. Ale to się jedzie nią chyba, nie wiem, z kilometr tylko. Także nie ma tragedii, ale <laughs> jakby się spotkały dwie ciężarówki, to byłoby pewnie śmiesznie. No i czekamy na załaduneczek. Będziemy ładować pustaki. Takie coś. No co, jesteśmy w kolejce następnym autem, czyli wjeżdżamy teraz my. Na koniec tygodnia dwa boki. Ech, pasy, narożniki, BHP całe. Ale nic, jest godzina w pół do dziesiątej, także nie ma tragedii. Ładujemy to i spadamy z tym na kombinat. Broda odrasta, zobaczcie jak szybko. No, załadujemy i dzida. Zobaczymy, ile to się zejdzie na tym załadunku. Jeszcze no nie wiem, czy na ten Wyszków będę musiał jechać, czy nie. Bo jest możliwość, że będę musiał na Wyszków zajechać na sekundę. Co tak średnio to jest po drodze, no ale no, trzeba to trzeba. Zobaczymy, czekamy na info. I tyle, no. Do później. No i standardowo, jak to przy piątku, nigdy nie może pójść szybko. Zaraz 11, my jeszcze jesteśmy na załadunku, dopiero wjechaliśmy. Mamy czekać w samochodzie, będę ładować. Dwa boki oczywiście, no bo jakby inaczej. To znowu zjadę, wszyscy już będą, ja jak zawsze ostatni. No bo to taki standard przy piątku zauważyłem. Oj Boże. Musiałem rozpiąć oba boki, kazał mi pójść do samochodu, czekać, będzie ładował. Jak dojdzie do momentu, że trzeba będzie plandekę przeciągnąć, to mam wyjść i przeciągnąć, zobaczymy. Na wyjeździe też kontrol będzie zabezpieczenia. No nie wiem, czy tutaj pozwolą mi to zapinać, czy gdzieś tu jakieś miejsce jest do zapinania, nie mam pojęcia. No i coś, załadujemy, jedziemy na weekend. Jeszcze do tego Wyszkowa muszę wstąpić. Po trzy palety naraz. To może szybko pójdzie, ale powiem wam, strasznie szyby i lusterka coś tak brudzą. Rano myłem. Przejechałem, nie wiem, z 60 km, tak z asfaltu podnosi, że to jest jakaś głowa mała.
Ale siadł. 23 palety mam do załadowania. Nie? Czy 21? Kurczę, nie pamiętam. 21 albo 23. To 3. 7 podejść. Załadowane. Potem tylko jeszcze pasy poprzerzucać. No ciekawe, czy tutaj będę mógł, ale chyba tutaj pozwolą w środku. No zobaczymy. To załadowaliśmy w końcu te pustaki. Naskakałem się znowu z tymi pasami, bo wymogi, pasy, narożniki na każdy rząd. Czy na jeden i tak nie dałem, ale nie miałem jak, bo akurat kunica mi trafiała, to takie wąskie palety. 23 palety mamy załadowane i rzędów jest, czekajcie, 7 pojedynczych. No to właśnie tyle. 8, 16 i 8 podwójnych, tak? Czyli 7 i 8, 15 rzędów. No, mniejsza z tym, dobra. I wszędzie narożniki jeszcze. Musiałem powkładać, przerzucać te pasy, pozapinać dwa boki oczywiście standardowo, deskowanie na wysokość palet wymagane, na wyjeździe ochrona, ale bardzo miła pani, wszystko wytłumaczyła, wszystko pokazała paluszkiem na mapie, co i jak. Także nie można powiedzieć nic złego, kolejka była taka sobie tam, ale w miarę sprawnie szło, po 3 palety naraz załadunek. Oczywiście tu gdzie się dało, tam gdzie trzeba było rozrzucić, to rozrzucił, po jednej powstawiał. Do samego końca praktycznie załadowane i lecimy na Wyszków. Musimy z Wyszkowa jeszcze doładować pustych palet, zabrać z zielonej premiumki. Znaczy premiumki z zieloną plandeką i zabieramy po drodze na bazę kierowcę, bo samochód zostaje na wymianę plandeki. Tam miał być Damian rano, ale tam na załadunku mu się przyciągnęło czy coś tam, no i nie wyrobił się, musi samochód zostać, a żeby tam nie stał nie kwit bez sensu, to tam dorzucę parę kilometrów i go zabiorę. I gdzieś tam celuję w godzinę 16 z minutami, 16:30 może na kombinacie się uda już być, jeżeli nic nie wyskoczy nadzwyczajnego. I weekend. Następny tydzień mamy krótszy, bo ja muszę piątek mieć wolny, wypadł mi wyjazd do urzędu. Muszę pozałatwiać parę spraw. A i chciałem coś na weekend wam wrzucić, jakiś film, ale chyba wam nic nie wrzucę. Z takiego względu, że jutro przyjeżdża do mnie mój brat i mój tato i będą pomagać mi na budowie. Musimy tam trochę podciągnąć, póki jeszcze pogoda pozwala. A w niedzielę po prostu chcę z dziećmi, z żoną trochę spędzić czasu, może gdzieś pojedziemy sobie na jakąś krótką wycieczkę. Ale to zobaczymy jeszcze.
Póki co, o, jaki to zakręt. Póki co to zjedźmy na kombinat. I taki spoko tydzień. Powiem wam, że szczerze, że nie byłem w żadnej, no nie wiem, złej firmie powiedzmy, jakiejś takiej, wiecie, że nie chce się aż przyjeżdżać w tym tygodniu. Jakoś tak wszystko to się ułożyło dość przyjemnie, kilometrażowo tak standardowo, jak to u mnie jakieś tam 2200, 2300 tygodniowo wychodzi, 2100. W tym tygodniu zobaczymy. Ale żeby nie było, urwałem klamrę w plandece. Mam tu klamrę na pace, trzeba będzie zamontować na nowo ją. I żarówka mi się jedna spaliła. I tyle. To <laughs> jak na kombinat to nie jest źle. I co? I dobra, lecimy. Jeszcze mamy, w sumie nawet nie wiem, ile mamy do tego Wyszkowa. No, kawałek mamy. Zalecimy na ten Wyszków, zabierzemy Damiana, tego nowego kierowcę, co się przyjął, i jedziemy. Może we dwóch coś nagramy, zobaczymy. A na razie to trzymajcie się, hej. A i słuchajcie, jeszcze przypomniała mi się jedna rzecz, miałem to powiedzieć, wcześniej zapomniałem. W ogóle dzięki za tego live'a, że byliście. W ogóle spontaniczny trochę pomysł, ale jako tako zauważyłem, że się przyjął i że się udało, chociaż robiłem to pierwszy raz w życiu. Zobaczymy, może będziemy robić co środy, jak będziecie chcieli, tylko że na pewno w późniejszych godzinach, takich, żebym już sobie stanął na pauzę, zrobimy to na laptopie, tak żebym mógł lepiej czytać te komentarze, wszystkie komentarze widzieć, tylko muszę to wszystko jeszcze ogarnąć, bo się na tym absolutnie nie znam. I co? I tyle. No, w ogóle się nie spodziewałem, że ten kanał będzie miał taki odbiór. Myślałem, że tam, nie wiem, z 500 osób obejrzy 3 filmy na krzyż i komentarze będą typu po co to nagrywasz i tego typu rzeczy, a ja widzę, że wy chcecie dłuższe filmy. No ciężko trochę jest mi nagrać dłuższe filmy, a chciałbym też i codziennie coś dla was wrzucić, żebyście wiedzieli, jak każdy dzień po kolei wyglądał. Oczywiście od razu mówię, na weekendach nie będę raczej nagrywał. Nie chcę swoich prywatnych rzeczy wyciągać póki co. Aczkolwiek muszę dobrać trochę czasu i będziemy <laughs> wymieniać hamulce w busie z tyłu, co może być też dość ciekawe. Już te tarcze leżą bardzo długo, ale ja w sumie tym samochodem mało jeżdżę, bo tylko samochód, żeby zajechać na budowę i wrócić. Prawdopodobnie na sprzedaż będzie za nieduże pieniądze, aby ktoś tam był w miarę zainteresowany. Możecie dawać znaka. 2003 rok i to jest LTEC w Maxie 2,5 TDI, czyli ten z 4,30 długością paki, ale jeszcze na prawo jazdy B. Jakby ktoś był No ale to raczej taki, wiecie, albo do podrobienia, albo wykorzystywać go tak jak ja na budowę, nie? Ale jakby ktoś tam był zainteresowany, może się odzywać. Gdzieś tam na wiosnę planuję go chyba sprzedawać, bo tak już mało potrzebny mi jest. No, ale to tak dookoła całkiem. I tyle, zaraz zabieramy Damiana i dzidujemy na kombinat. Siemano, nie uwierzycie, jest piątek, zjeżdżamy na kombinat, jest, no, widno jeszcze, co jest <laughs> aż dziwne w moim przypadku. Jeszcze godzinka, gdzieś tam godzinka z hakiem na kombinacie, ale kurwa nie uwierzycie, Andrzej wytrzeźwiał. Normalnie Andrzej się ocknął, po 2 tygodniach oddało mu, czyli jakbyście chcieli termos, to polecam termos marki Andrzej. Oddało mu, ale patrzcie, kurwa naprawdę, nie uwierzycie.
Siemano widzowie, tak wróciłem, ale od poniedziałku wracam znów do swoich poprzednich zadań, czyli będę spał i żygał przez okno. Na razie.
Kurwa, jak mógł, oddam go komuś, niech ktoś inny z nim jeździ. Co to za pożytek? Pasów też nie chciał przerzucać. To co, piąteczek, <clears throat> 17, tydzień zakończony. Jakoś poszło w miarę wam powiem, spoko. Pomijając fakt, że na każdym załadunku, rozładunku pasy, ale jakoś mi tam w sumie to specjalnie nie przeszkadza. I co? Samochód odstawiony. Nawet jakaś taka w miarę jak na mnie to przystępna pora. I co, wracamy do domu. Jeszcze jak parkowałem, to jak parkowaliśmy z Andrzejem, <laughs> to jakiś widz jeszcze widzicie, podjechał. Chwilę tam zamieniliśmy słowo z nim, z Bobem, z Denisem. I co? I widzimy się w poniedziałek. Weekend nic nie będę nagrywał, bo mam trochę rzeczy do zrobienia, a chcę też poświęcić trochę czasu rodzinie, posiedzieć, spędzić ten czas z nimi. Także pewnie widzimy się w poniedziałek. Narka.